Dziś zabieram Was na spacer do Ikea w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, więc jeśli idziecie, to koniecznie zaobserwujcie i zostańcie ze mną po więcej takich treści. Okładka przedstawia charakterystyczne dla tego okresu meble. Widzimy wiszącą komodę, która jest fornirowana bądź tekowa, ciekawe radio, dużo faktur, kolorów i wzorów. Tutaj z kolei wnętrze trochę bardziej skandynawskie, lekko spokojniejsze. Widzimy biel, błękit oraz, y, tapetę, która ma razem z firanami nadać wnętrzu lekkości. Pokój dziecięcy dosyć kolorowy, ale jednocześnie minimalistyczny, jeśli chodzi o meble, bo widzimy, że te meble były drewniane, ale takie proste w formie. Przykład salonu i mamy stolik kawowy razem z zestawem wypoczynkowym, komodę fornirowaną oraz stół taki jadalniany. Ten oliwkowy fotel moim zdaniem jest świetny i ma bardzo ciekawą formę. Kolejny salon bardzo standardowy, czyli mamy zestaw wypoczynkowy, jest telewizor, regał, komoda oraz stół jadalniany. Większość krzeseł była dosyć podobna do siebie, były one drewniane, e, gięte i sporo tych krzeseł było produkowanych w Polsce. Od razu kiedy spojrzycie na ten wzór, to pewnie myślicie o hałasie. Krzesła w tym klimacie też myślę, że kojarzycie i wiem, że teraz dalej produkowane są na przykład w Famegu. Te z kolei wyglądają dosyć nowocześnie, bo podobne kształty dalej są w sprzedaży jako krzesła boho. Fajnie to wygląda, ociepla wnętrze. Stoliki kawowe wtedy to były tak zwane patyczaki i sporo z nich nadal jest w produkcji, albo inne firmy korzystają dalej z tych kształtów. Moim zdaniem one są świetne, funkcjonalne, no i dodają wnętrzu trochę lekkości. Były dostępne nawet, y, takie ludwiczki i barokowe lustra, potrójne lustra do toaletek. No i komody czy bieliźniarki to moim zdaniem jest coś, co było najlepsze w tamtych czasach. Ja uwielbiam te meble. Spójrzcie, jak duży był wybór szafek nocnych. Moim zdaniem naprawdę szał. Uwielbiam takie toaletki i sekretarzyki. Regały i półki typu string, a takie wiszące regały na całą ścianę teraz kosztują miliony monet. Więcej krzeseł, których kształty na pewno są dla Was znajome. Napiszcie, czy Wy też uwielbiacie takie kredensy. Jeśli chodzi o oświetlenie, to tutaj widzimy dużo lekkości i naturalne materiały. W Ikea można było również kupić takie przepiękne, ozdobne listwy nad karnisz, a dywany miały przeróżne kształty, wzory, kolory, naprawdę pełna różnorodność. Także jak widzicie, kiedyś było dużo, dużo więcej niż teraz jest w sklepach. Dajcie znać, co zrobiło na Was największe wrażenie i do którego roku przenosimy się następnie.